Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj obejrzymy i zwyzywamy kolejny odcinek ziomka, który jest podróbką Książula za pięć złotych. A dokładniej chodzi o moje stare filmy, więc bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do oglądania.
Gotowe dania z Biedronki.
Nie, no i znowu jestem taki gruby. Ja chcę jakieś odcinki, gdzie już wyglądam normalnie. I dalej mam szparagi zamiast włosów.
Mi samemu zdarzało się nieraz już je kupować.
No widać po twojej sylwetce.
No i oczywiście ocenimy je w mojej skali kilofów, bo jestem górnikiem.
Jeżeli jesteś górnikiem, to weź się zakop pod ziemię i k***a stamtąd nie wychodź.
Ruszamy.
Jezu, znowu ta muzyka dla dzieci. Czemu w filmie jest odbicie kamerzystki aka mojej byłej dziewczyny? Oczywiście ją zabluruję. Nie chciałbym jakiegoś pozwu od niej, bo chyba mnie nie lubi.
Jeszcze jak?
Wege sznycel. <laughs>
Pierwsza pozycja przed nami.
I znowu jestem w tym z***tym studio. Krzywa tapeta, krzywy ryj prowadzącego i ten biedny kotlecik na środku.
I myślę, że trzeba go spróbować.
No ja myślę, że po to nagrałeś ten odcinek, wiesz? Debilu.
Danie, jak wiecie, z jagnięciny.
Wege sznycel jest z jagnięciny? O czym ty gadasz? Jeżeli jest wege, to tam nie ma mięsa. Czy wiesz, na czym polega bycie wege?
Jestem ciekawy, jak będzie smakować wersja wegetariańska lub wegańska. Nie pamiętam w sumie, jaka to jest.
Research level hard. Ziomek nawet nie sprawdził etykiety produktu, który je.
Jest to straszny kapeć.
Okej, jeżeli to kapeć, to raczej ci nie smakuje, ale jeżeli byłyby to stopy...
To suchy, twardy, haracze mnie w gardło.
To zabrzmiało, jakbyś przynajmniej robił loda.
To jest dopiero ten poziom bycia influencerem.
Be like poziom bycia influencerem. Ten film ma z dwieście wyświetleń. Choć ten, który teraz nagrywam, pewnie będzie miał max tysiąc. Coś mi nie wyszło w tym internecie.
Raczej nie.
Pierogi serowo-jagodowe, które posiadają dużo jagód.
<laughs> A co miały posiadać truskawki, bałwanie?
pięćdziesiąt dwa procent.
Za to ty się zachowujesz, jakbyś wypił wódkę siedemdziesiąt dwa procent. Choć to już chyba pod spirytus by podchodziło.
Tak mało tych jagód tutaj.
Raczej w składzie nie kłamali. Wy wiecie, jakie za to są kary finansowe?
Suche tutaj po tych boczkach, to nie najlepiej smakuje.
Prawdopodobnie dlatego, że jesz je na zimno tuż po otwarciu z opakowania, a nie podgrzałeś ich czy coś.
Smakuje dość dobrze, choć czuć, że to jest masówka.
No a jak miało smakować? Chłopie, jesz jakieś pierogi za dziesięć złotych z Biedry. Słuchajcie, one nawet dychy nie kosztują, a on się czepia, że smakują, jakby były <laughs> robione masowo.
dziewięć na dziesięć kilofów, jak na danie gotowe. Nie porównuję tego do restauracji.
To o tyle dobrze, że nie porównujesz pierogów za siedem złotych z Biedry do pierogów z restauracji za czterdzieści złotych. No to by świadczyło, że jesteś głupszy niż ustawa przewiduje. A nie, w sumie już jesteś. No ale znaczyłoby to, że jesteś głupszy niż wszyscy myśleliśmy.
dwadzieścia osiem procent szpinaku. Trochę mało w porównaniu do dziewięćdziesięciu dwóch procent jagód.
Jakich dziewięćdziesiąt dwa procent? dziewięćdziesiąt dwa procent to mi I Q spadło przy tym filmie.
Co, próbujemy, no.
Jak on to dziwnie powiedział. Jak taki trochę upośledzeniec.
Próbujemy, próbujemy, próbujemy. No, pachnie jakby było tak Trzy lata po terminie, ale
Trzy lata po terminie to są te twoje przetłuszczone włosy.
bardzo, bardzo nieświeży, stary i czuć, że to źle smakuje.
Dobra, jeszcze jak były pierogi z jagodami, to ja rozumiem jeść na zimno, ale ty zjadłeś pierogi ze szpinakiem na zimno i dziwisz się, że są niedobre? Przecież to jest tak samo, jakbyś wypił ciepłe piwo i się kłócił, że jest niedobre. Przecież każdy wie, że pije się zimne. Oczywiście piwko zero.
Niepełnoletni zawsze może kupić piwo zero.
siedem i pół na dziesięć kilofa. Po prostu wrzucasz do tej mikrofalówki i po trzydziestu sekundach czy tam minucie wyciągasz i sobie je jesz.
To czemu tego nie zrobiłeś i zjadłeś na zimno?
Ostatnie miejsce pierogi ze szpinakiem.
Teraz robisz ranking tych gotowych obiadów, a przypadkiem to nie jest tak, że żeby zrobić ranking produktów z Biedry, musiałbyś kupić wszystkie gotowe dania, a nie wybrać tylko <laughs> pięć losowych.
Drugie miejsce jagodowe pieruszki. Najlepsze mini naleśniczki.
Ej, dobra, bo teraz ogarnąłem, że tytuł tego filmu to są gotowe obiady, a od kiedy naleśniki są obiadem, bo jeszcze te pierogi jak cię mogę.
Chcecie zjeść za rozsądne pieniądze, oszczędzając na jakości
Oszczędzałeś to ty na jakości przy robieniu tego filmu. Jeszcze ta kamerzysta aka dziewczyna. Jeżeli ten film przecież jest nagrany w studiu, to mogłeś ją zwolnić i wziąć statyw. A nie, przecież musiałeś zaoszczędzić.
i zwiększając czas, jaki spędzicie na toalecie.
Ogólnie jak jecie jedzenie, to potem trzeba wiadomo co. Się r***ać.
Subskrybuj Górniczego kolego.
Ale animacja dowalona, nie? W każdym bądź razie zapraszam was teraz do obejrzenia filmu, który wyświetla się na ekranie, do wspierania kanału. No i pamiętaj, obserwuj Górniczego kolego.